O, dobra, wiecie co? Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Robić to? Ja wiem, że to zaraz wszystko przegram. Dobra, ostatni bet na stronie. Lecę w czerwone. Proszę, żeby to siadło. Siemanko mordeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku. I dawno nie było takiego betowania na stronce, więc dzisiaj sobie pobetujemy. I na samym początku mówię, jeśli chcecie wygrać skina, o, słyszycie rolowanie za pięć euro, zostawcie subskrypcję na kanale, skomentujcie ze swoim trade linkiem oraz zostawcie lajka pod tym filmem. A tymczasem co? Lecimy do odcineczka. Okej, no i dzisiaj jesteśmy sobie na C S G O Roll i wpadłem na taki pomysł, żeby po prostu zrobić sobie taki podwójna ruletka challenge, czyli będziemy sobie patrzyli, jaki kolor wypadł na C S G O Polygon i będziemy właśnie stawiali to samo, tylko że na rollu. I ogólnie jeśli też chcecie sobie pograć za darmowe coinsy, to tutaj klikacie sobie w zakładkę Free Coins i wpisujecie kod playson i macie jak najbardziej po prostu darmowe coinsiki na grę, więc jak ktoś chce, to może spróbować, a może zrobić jakiegoś sobie fajnego skina. I dzisiaj mamy na grę sobie siedemdziesiąt dwa właśnie tam te punkty, czyli to jest siedemdziesiąt dwa euro i postaram się pokazać, jak zrobić profit, tylko hmm, przypomnijmy sobie, co ja robię na tych odcinkach z rulet. No, no nie sądzę, żebyśmy zrobili profit, ale zobaczymy i wejdziemy sobie w withdraw i myślę, że będziemy celować w jakąś właśnie kosę za sto euro. Zobaczymy, u taki Flick Tiger tu za sto sześćdziesiąt, to chyba by fullem z desperacji musiał wjechać, jak już wszystko bym przegrał, ale myślę, że taka, taki nawet fade, to i tak trzydzieści euro profitu, taki Huntsman, więc zobaczymy, co uda nam się zrobić, jak będzie nam szło, a tymczasem co, lecimy. Właśnie zapomniałem wspomnieć, jeśli chcecie, to od razu macie link w pierwszej linijce opisu do właśnie tego promokoda. Dobrze, na rolu mm, wypadło dziewiątka czarna, tymczasem na poligonie wypadła czerwona piątka, więc możemy sobie pierwszy bet zabetować, a myślę, że tysiąc na czerwone, bo wypadło, nie zdążyłem, dobra, a wypadłoby czarne, więc i tak nawet dobrze, okej. Na poligonie znowu wypadło czerwone, więc tutaj pierwszy becik myślę, że trzy, co ja chciałem betować trzy tysiące, to chyba bym, nie wiem, to oczywiście są po jeden punkt, to jest jeden euro, dobra, i wypadło nam czerwone bardzo pięknie, więc pierwszy becik zgadza się moim dzisiejszym pomysłem. Na poligonie teraz wypada również znowu czerwone, więc lecimy kolejny raz, myślę, że cztery sobie zbetujemy i jeden na zielonej. Myślę, że na razie po pięć będziemy betować. Cały czas będę wrzucał na zielone, a no bo ostatnio przejechałem się nawet właśnie na poligonie, że nie grałem tego zielonego i może teraz pięknie... Dobra, niestety przegraliśmy pięć euro jak na razie, okej. Zobaczymy, co wypada na poligonie. Znowu wypada czerwone, więc lecimy to samo. Oby okazało się to dobrym betem, tym właściwym na czerwone.
I jednak jesteśmy dziesięć euro do tyłu już. osiem. C S G O Polygon, proszę, daj dobrą predykcję. Tego beta skipnę, wydaje mi się, ale stawiłbym na czarne jeszcze raz. No i by siadło, halo, no zawsze tak jest, jak się nie stawia, nie? To wjeżdżam w czarne, a wiedźmy dyszką sobie. I jeden na zielone, niech tak będzie już. Nawet jak wypadnie to zielone, to nic nie zarobimy. Minimalną kwotę, ale dobra. Czarne, dyszka poleciała i oby to siadło, nie? Siedzi, dobra, nice. Dobra, siadło dyszka, więc opłacało się. Jesteśmy na zero i na poligonie wypada znowu czarny. Czyżby train na C S G O rollu? Dobra, zaryzykujmy jeszcze raz i dwa rzućmy zielone, czyli jak wygramy, to będziemy mieli dwadzieścia osiem z zielonego. I czy wypada znowu czarne? Nie, jest czerwone. Kurde, dużo więcej było na właśnie czerwonym. Trzeba rozgryźć tu tą stronę, bo jak na razie patrzcie, jak teraz dyszka nie siądzie, to już jest pięćdziesiąt, nie? Że jest dwadzieścia na minus, a my chcemy profit robić. Trzeba się skupić. Okej, wiecie co? Jaki mam plan? Przeczekam teraz jeszcze jednego beta. Teraz było dużo więcej na czerwonym, nie? Poczekam jeszcze jednego beta i stawię dyszkę tam, gdzie będzie po prostu więcej. I zobaczymy, czy to się pokryje z poligonem. Okej, tu jest sto sześćdziesiąt siedem, tu jest czterdzieści osiem i wypada tu, gdzie jest więcej. I na poligonie wypadło czarne, więc lecimy dyszkę na czarne, oby na czarnym było więcej. I zapomniałbym, rzucamy dwa na zielone, może w końcu siądzie. Nie wiem, czy na rolu w ogóle kiedyś mi siadły zielone, nie? Dobra, zaczyna się rolować i czarne, proszę. Dobra, jest, mamy czarne, czarną dziesiątkę, więc poligon, dzięki bardzo poligon. Przygotuję sobie kolejną dyszkę, patrzymy, co wypada na poligonie. Jest znowu czarne, więc no cóż. Lecimy w czarne. A dam dyszkę w zielone. Nie wiem, czemu dałem dziesięć w zielone, ale jak siądzie, to kończymy odcinek. Nie ma bata, nie? Dobra, nie siądzie. Czemu, czemu ja dałem dziesięć w zielone nagle? Ja pierdzielę, dwadzieścia euro tak zmarnować, kurna. Powie mi ktoś, czemu ja kliknąłem dziesięć na zielone. Nie wiem, czemu ja to kompletnie zrobiłem. Lecimy sobie w rainbow. Dobra, dyszka na czarne poleciała, jest dużo więcej na czarnym. Proszę, żeby to siadło. Okej, siedzi, nice, przeleciało. A tu tak nie za często przelatuje, nie? Dobra, na poligonie jest czerwone. Ciekawe, czy będzie kontynuacja tego traina. Ale nie, wiecie co? Wtedy, pamiętam, jeden taki był odcinek. Nie lubiło, jak stawiałem tam, gdzie jest mniej, więc wlatuję w czerwone i proszę, żeby to siadło. Stawiamy dwadzieścia dolków. Trzeba to jakoś fajnie ugrać, żeby ten odcinek był... Tak jest! Dobra, mamy siedemdziesiąt dziewięć, jesteśmy na plus. Opłacało się zaryzykować. Patrzcie, jaki tu rainbow fajny. Od tego czer- czarnego się zaczęło. Opłacało się dwadzieścia zaryzykować, więc jesteśmy dyszkę na plus jak na razie. No, mniej więcej dyszkę. I teraz chyba znowu polecę tam, gdzie jest więcej, wiecie? Kolejną dyszką, czyli wlatuję w czarny teraz. Wątpię, jak już jest taki obvious pattern, to myślę, że właśnie się nie skończy, jednak żartowałem. Znaczy, znaczy miałem na myśli, że znowu będzie obvious pattern właśnie. <laughs> Halo, halo, no przydałoby się jeszcze jedno czerwone. Jak myślicie? Ja do... Ludzie stawiają dużo też na zielone. Co by tutaj? Co by tu... Dobra, dwadzieścia na czerwone. Nie będzie obvious pattern. Tylko żeby zielonego nie było, bo nic na to nie postawiłem. Dobra, zielonego nie będzie. Jest czerwone!
Mamy sto dziewięć dolków. Dobra. Ostatni bet, mordy. Jak to siądzie, to już po prostu kompletnie autuję z tej strony. Wjeżdżam dwadzieścia na czarne. Niech be-, jeszcze trzy na zielone. Niech będzie taki obvious, obvious po prostu pattern rainbow. Wsiadam na ten... Ale greedy jestem, nie? No przecież to wiadomo, że musiało się skończyć. I teraz nie wiem, czy betować tam, uprzeć się tam, gdzie jest mniej, czy tam, gdzie jest więcej po dyszku, nie? Dobra, lecę dyszką na czarne. Co wypadło na poligonie? Też czarne. Dobra, mam nadzieję, żeby to wypadło. Ładnie to na zero będziemy, a już było... Jest, dobra, siedzi czarne. Coś koło blisko zielonego było, więc może zacznę stawiać. Mamy dziewięćdziesiąt sześć, jak zrobimy dwadzieścia dolarów, to wypłacamy. Dobra, wiecie co? Jed-, my, myślę, że to będzie... Dobra, stawiam dwadzieścia na czarne. Myślę, że to będzie... No nie wiem, tak po prostu czuję. Zobaczymy jeszcze co... Wy-, czarny na poligonie, oby to się sprawdziło. Kurde, mamy siedemdziesiąt sześć. Ajajaj. Jakby to rozegrać, jakby to rozegrać. Boję się, że teraz wszystko przewalę, nie? A już taki dobry wynik był. Wjechałem dyszkę na czarne. No i w tym odcinku chciałbym wam pokazać po prostu, że taki, nie takie yolo bety, ło, wszystko full emocje, tylko po prostu jakoś spróbować to rozkminić, żeby zrobić jakiś fajny profit, nie? Bo to, co sobie wygram, to wypłacę. I no dla was też będzie giveaway, więc trzymajcie kciuki, napiszcie teraz w komentarzu, co myślicie, że wypadnie. Później możecie edytować, czy mieliście rację. Wjeżdżam dwadzieścia na czarny, nie wiem, bo jest po prostu więcej na czarnym. I mam nadzieję, oby to siadło. Oby to siadło. Kurde. Da, no teraz parę dwudziestek mi nie siada i lecę w dół. Nie, nie gadajcie, że znowu to się zaczyna. I nie wiadomo, czy ta strona tak bejtuje. Teraz wiecie, znowu na ten pattern, czy znowu się powtórzy kolor. Nie, dobra, nie może się powtórzyć, co? Nie wiem, jak myślisz. Dobra, wjeżdżam dwadzieścia na czerwone. Mam nadzieję, że oby to się nie powtórzyło, że znowu rainbow. Dobra. Z-, co? Ja pierdzielę. czterdzieści sześć, miałem sto dziesięć. Teraz czterdzieści w dwóch betach przegrałem. No i nie wiem, czy re-, leci na rainbow, czy... <laughs> Halo, strono, proszę powiedzcie mi teraz. Ja, pier-, ale mam dylemat teraz. Bo jak to dwadzieścia przegram na rainbow. Dobra, je-, jednak zostanę przy tym rainbowie. Oby, oby wjechać na ten rainbow. Dobra, jest dobrze, że wjechałem dwadzieścia na rainbow, nie? Dobra, mamy sześćdziesiąt sześć, czy nie jest jeszcze najgorzej. Co by tu zrobić? Może serio strona chce tak obvious polecieć. Patrzcie, teraz ludzie nie betują, nie? Nie wiadomo, co siądzie. Dobra, dużo więcej na czarnym. No to go w czarne. Już się teraz... Co jest na poligonie? Czarne, dobra. Jest, siedzi nam czarne. Pięknie, mamy osiemdziesiąt sześć euro. Ale tu rainbow leci, nie? Ja, widzieliście? Rainbow, jedno czerwone, po dwa kolorki pod rząd i znowu rainbow. Dobra, przeczekam ten... Nie no, nie czekam tego beta oczywiście. Lecę w czerwone, w rainbow cały czas. Przecież ta strona tak troluje teraz wszystkich, nie? I siedzi czerwone.
Co się dzieje? Dobra, mam sto sześć. Nie, patrzcie, teraz trzy dwudziestki siadły pod rząd, nie? Nie mam kompletnie pomysłu teraz. Zielone coś czuję, więc postawię na samym początku trzy. Na poligonie znowu czarne wypadło, więc dobra, lecę tą dwudziestką. Ostatni bet, proszę, żeby to siadło, nie? Zielone najlepiej jakby siadło. Jest zielone. No patrzcie. A już chciałem kończyć odcinek, już chciałem wypłacać. Dobra, mamy osiemdziesiąt trzy, żebym tego nie zripował. Może teraz będę cały czas na ten sam kolor stawiał. Tak, na zielone i ten sam kolor, czyli trzy na zielone i stawię piętnaście na... Kurde, ile na czarnym. Dobra, na czerwone, nie? Zobaczymy, czy to siądzie. Nie no, cały czas tak dużo więcej, wiecie, nie może wygrywać. Halo, strona też musi się dorobić, pięknie siedzi. Jak najbardziej jest ok, mamy dziewięćdziesiąt pięć. Ej, jak mi dzisiaj siada, nie? Dobra, na poligonie leci train czarnych, ale nie wiem, czy temu zaufać. Może tu się zacznie... Ło, trzydzieści, nie, za dużo, dobra. dwadzieścia i trzy w zielone. Nie, może ta trzy się w końcu okaże szczęśliwą liczbą na tym zielonym. Zielone, nie, nie będzie zielone. Będzie czerwone! Tak jest! Pięknie, mamy sto dwanaście. Zobaczymy, co mogę sobie wypłacić. Ale pięknie, nie? Z siedemdziesięciu sto dwanaście to wiecie, płaca się i wyciąga się czterdzieści profitu. Za sto dwanaście mogę wypłacić sobie już te koski. A co jest tutaj więcej? Za sto dwadzieścia cztery jest ten bayonet, ale boję się, że do niego nie zrobię, że wszystko przewalę. A bardzo podoba mi się ten Huntsman. O! Dobra, wiecie co? Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Robić to? Ja wiem, że to zaraz wszystko przegram. Dobra, ostatni bet na stronie. Lecę w czerwone. Proszę, żeby to siadło. Jakiś train. Na poligonie zaczął się train czarnych. Tu miałem powiedzieć, że się zacznie train czerwonych. Dobra, dwadzieścia nie siadło. Ja już mogłem sobie fajne kosy wypłacać. Dobra, teraz trzeba zrobić dobrego beta, nie? Trzy zielone, żeby w końcu to zielone siadło. I w co wjeżdżać? Gdzie było więcej? Na czerwonym było więcej. Dobra, lecę trzydzieści. Największy bet w tym odcinku. trzydzieści. Jak przegram, to będzie sześćdziesiąt. To będzie przypał, bo już prawie... Tak jest! Nie! Nie! trzydzieści przegraliśmy. Czemu ja tej kosy nie wypłaciłem? Czemu ja tej walonej kosy nie... Dobra, muszę stawiać teraz tam, gdzie będzie więcej. A, no chyba, że strona teraz... Teraz akurat postanowiła się odrobić. Dobra, stawiam dwadzieścia na czarne. Dobra, dorzucam czterdzieści, nie? Jest czterysta na czarnym. Proszę, oby to siadło, bo... Jest! Siadł! Tak, dobra, mamy znowu. Ale kozak odcineczek, dawno mi tak nie siadało. I zaryzykowałem teraz, że dorzuciłem jeszcze dwadzieścia, pięknie, nie? I wiecie co? Poligon zielone, stawiam trzy na zielone i czuję, że to będzie czarne. Jak to siądzie, wychodzę ze strony. Jak siądzie dwadzieścia na czarnym, oby to siadło, nie? Proszę.
Easy becik do... Tak jest. Ale kozak, naprawdę odcinek. Fajny profit zrobiliśmy. I chciałem właśnie, zamiar tego odcinka był po prostu nie, żeby głupio wlecieć na dwa kolory, trzy minuty odcinka i albo wygramy, albo nie. Tylko chciałem po prostu zrobić profit, więc jeśli chcecie więcej takich odcinków, wiecie, że profit po prostu próbuję zrobić, a nie tylko, że o, tak na pałę wjechać, to możecie dać znać, dobra, wypłacamy sobie kosę, jaką tu możemy sobie wypłacić kosę. O, możecie też napisu, napisać w kolejnym, drugim komentarzu, jaką wy byście wypłacili z tych, jakbyście mieli właśnie sto szesnaście euro. Ja myślę, że wypłacę sobie tego Guta Marble Fade, bo te są takie, takie szare, nie podobają mi się. Mam sto szesnaście i akurat jeszcze będzie na giveaway właśnie do, dla was, żeby wypłacić, więc wypłacam mordeczki tego Guta Marble Fade Factory New i wypłacę jeszcze skina za, tak jak powiedziałem na początku, za pięć euro dla was, że po prostu jesteście i tego Guta Marble. Ja, jak się stykałem, mordeczki, skraszowało mi O B S-a, ale bardzo dobrze, że nagrał się cały odcinek i widzicie, jak właśnie wypłacam tego Guta. Ale się stykałem, nie, że odcinek się nie nagrał, ale właśnie wypłaciłem sobie tylko Guta ze stronki i tutaj z Poligona, z racji, że nagrywałem na Poligonie też, a na rolu nie mogłem znaleźć fajnego skina za pięć euro, to właśnie macie tą A W P, wygrają osoba, po prostu wylosuje w następnym odcinku, która poda swojego trade linka w komentarzu i pamiętajcie, podajcie od razu po, po slashu, żeby, bo linki banuję, więc od slash trade offer wyślijcie i skomentujcie jakoś miło i dajcie znać znajomym. A tymczasem co? Lecimy do takiego ogólnego pożegnania się. A tymczasem co? Lecimy do takiego ogólnego pożegnania się. No to co? Ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Szczęście, nie do... Szczęście dopisało nie tylko na ruletce, ale właśnie też, że obecnie skraszował się w trakcie odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, skomentujcie, pamiętajcie o giveawayu, zostawcie również subskrypcję, bo będzie to giveaway tylko dla widzów i w sumie lecimy do sześćdziesięciu tysięcy. Wpadajcie również na grupę dla widzów, tam też się wiele dzieje. Ja wam bardzo dziękuję za odcinek, życzę wam miłego dnia albo wieczoru. Trzymajcie się, siemanko.